Witajcie kochani na porannym zaplataniu wianka do włosów. W moim projekcie Co ja plotę mam ochotę też zapytać, gdzie ja plotę. Dzisiaj plotę w Łętowni. Jestem tutaj na bardzo pięknej widokowej polanie. Trochę oświetlenie nie pozwala na to, żeby, bo one nie są takie widoczne, żeby pokazać cały urok tej polany. Za mną, musicie mi uwierzyć na słowo, potem może <laughs> zrobię zdjęcie lepsze, ale jest piękne pasmo Tatr, więc z takim niesamowitym, z taką potęgą, jak są góry, jak Tatry. Witam Was serdecznie o poranku. Mam tu przygotowane kwiaty, trochę nazbieranych, trochę zbóż, owies, zwłaszcza owies, mój ukochany owies, złocień maruna, trochę takich łąkowych, mam zatrwian ze względu na jego taki kolor fioletowy, transformacyjny. Do tego margaretka, róża w bardzo intensywnym kolorze. I cóż, chabry. Chabry też są ważne. I rumianki zebrane z pól, rumianeczki. Zaraz będę to wszystko wplatać i zobaczycie, jaki będzie efekt. I tak wygląda zapleciony o poranku. Świętojański weekend. No cóż, ja jestem bardzo zadowolona. Nie znalazłam tutaj nigdzie w polach maków, dlatego myślę, że ten kolor różyczki właśnie robi nam tutaj robotę.
Jeden już wianek zaplotłam o wschodzie słońca. Było magicznie, naprawdę. A drugi wianuszek, który będę chciała dzisiaj zapleść, to jest wianuszek, który chciałabym przeznaczyć do ususzenia go. Wianek na głowę, oczywiście z żywych kwiatów, ale z takich, które będzie łatwo nam ususzyć. Zaczynam od przygotowania sobie drucika. Drucik przygotowany w odpowiednim tutaj obwodzie na głowę. Taśma florystyczna, którą owijam drucik, powoduje to, że kwiaty łatwo nam się mocują. Jest ona delikatnie lepka, tak jak Wam kiedyś pokazywałam na filmiku, klej ma tutaj w środku, więc o, słychać nawet jak się klei. Przygotowany drucik i zaczynam zaplatać. Biorę drugi drucik, taki dużo cieńszy. I przygotowałam sobie kwiaty, które chciałabym, żeby ten wianek potem się ładnie ususzył. W związku z tym skorzystałam z tego, że mamy teraz świeży zatrwian. On będzie ze świeżych kwiatów, ale przygotowany do ususzenia. Róże. Różne róże. Pomarańczowe, żółte kolory bardzo pięknie się ususzają. Ten kolor czerwieni, dałam go bardzo niewiele, ponieważ on jest dość kłopotliwy. Jeśli uschnie, to jest bardzo ciemny. Wszystkie kolory różowe, pomarańczowe, takie właśnie drobne elementy mogą być. Ten róż bardzo ładnie usycha. Do tego też wykorzystam złocień maruna. To jest teraz w czerwcu jest taki czas na niego. On też bardzo ładnie się zasusza. Natomiast zaczynamy od kwiatów żywych. Oczywiście trzeba, w którym miejscu będzie nasz punkt kulminacyjny. I ja myślę, że to już tu bardziej uważać, jeśli chodzi o zaciskanie drucika, ponieważ kwiaty niezabezpieczone drutem i taśmą florystyczną mają trochę bardziej kruche łodyżki, więc uważamy. I żeby go dobrze zasuszyć, to powinno się go powiesić w przewiewnym miejscu, nie na słońcu, bo one, te kolory bledną bardzo. W takim miejscu, gdzie po prostu wiadomo, że będzie miał przewiew, że będzie miał dostęp powietrza, że nie spleśnieje. Natomiast słońce nie robi nam tutaj dobrze, robi na suszenie, robi ciepło dobrze. Punktem bardzo ważnym, dobrze jest sobie Dać takie niewielkie kwiaty na koniec i dobrze je owinąć czymś takim trwałym, jak zatrwian, i tą końcówkę sobie właśnie w taki sposób zabezpieczyć. Ja sobie tu jeszcze dam na koniec pączusia. O, może tego. I gotowe. Żeby łatwo było sobie założyć i niekoniecznie trzeba było do tego używać wstążeczki, tą część sobie zaginam, tą pętelkę i wkładam tutaj. I taki wianuszek. Proszę bardzo.